Od jodłowej idzie wiosna. Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałem popowiadać Wam trochę o niuansach związanych z wilgotnością drewna, przybliżyć Wam wilgotnościomierz Tanel HIT-3 polskiej firmy Tanel, którą prowadzi dr Tannenberg od 30 lat, a także pokazać Wam dwie lektury, jedną już na pewno znacie, drugą być może nie, ale dwie lektury, które pomogą Wam lub mogą Wam pomóc i przybliżyć temat związany w ogóle z budową drewna, ze strukturą, z jego wilgotnością. Także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu. Jeżeli chodzi o sam wilgotnościomierz, można go kupić w takim opakowaniu. Po otworzeniu opakowania znajdujemy instrukcję obsługi w języku polskim, sam wilgotnościomierz, baterię zapasową, kluczyk do wymiany elektrod i dodatkowe elektrody w przypadku, kiedy by nam się złamały. Opakowanie odkładam na bok. Zajmijmy się samym wilgotnościomierzem. Tutaj w panelu sterującym mamy ustawienie temperatury drewna, gatunek drewna oraz włącz-załącz. Uruchamiamy sobie wilgotnościomierz. Temperatura drewna tak naprawdę jest związana z temperaturą pomieszczenia. W związku z tym, jeżeli u mnie występuje temperatura 20 stopni w pomieszczeniu, drewno może mieć bardzo podobną temperaturę. Jeżeli chodzi o gatunek drewna, to wybieramy liczbę, a tutaj mamy krótką ściągawkę. Zacznijmy może od Jedynki, mamy gatunki egzotyczne drewna. Od 1 do 4, piątka to brzoza, lipa, jawor, klon, jesion, olcha, szóstka buk to pola, siódemka dąb, orzech, ósemka sosna, jodła i dziewiątka świerk i modrzew, czyli te najbardziej popularne, spotykane w Polsce, popularne gatunki drewna. Jeżeli chodzi o ten zestaw gatunków od 1 do 4, to w instrukcji obsługi, jeżeli otworzymy instrukcję obsługi, pokazuję Wam teraz do góry nogami, to zobaczcie, w tych poszczególnych grupach mamy od grupy pierwszej wymienione są gatunki drewna, jakie ten wilgotnościomierz jest w stanie zbadać. Pozwolicie, że odwrócę sobie tą instrukcję, żebym mógł lepiej Wam przeczytać. Mamy tutaj dużo faktycznie gatunków egzotycznych, jak zebrano, iroko, ale mamy też, słuchajcie, na przykład pir, czyli grusze. W tych gatunkach, słuchajcie, możemy też znaleźć, gdzieś tutaj był czerwony dąb, tak jak grusza, oak red, oak stone, oak white, oak grab, oak half, czyli w zależności od gatunku dębu. Dąb też posiada wiele tych swoich gatunków, więc też jesteśmy w stanie znaleźć te europejskie gatunki jeszcze w tych tabelach, gdzie one są określone, że to niby są egzotyki. Także jak widzicie, jest tych gatunków w instrukcji sporo. Powiem Wam szczerze, że ta instrukcja, którą wydał dr Tannenberg, którą daje do każdego urządzenia, jest świetną instrukcją pod kątem nauki. Naprawdę dużo rzeczy możemy wyciągnąć. A jakie? Pozwolicie, że znowu odwrócę. No mamy oczywiście dane techniczne tego wilgotnościomierza, czyli zakres pomiarowy od 6% do 60% wilgotności bezwzględnej. Dokładność w temperaturze 20 stopni Celsjusza w zakresie od 6 do 12% wilgotności jest plus minus 1%. W zakresie od 13 do 20 plus minus 2%. W zakresie od 29 do 60 około 10% wartości mierzonej. Liczba gatunków 12 tych podstawowych, ale wszystkich jest około 270. Zakres temperatury drewna, jaki może mierzyć ten wilgotnościomierz, to od minus 10 do 60 stopni Celsjusza. No wyświetlacz mamy ciekłokrystaliczny. Zasilany ten wilgotnościomierz jest bateriami typu 23A o 12 V. Automatycznie się wyłącza ten wilgotnościomierz, jak zostawimy go na jakiś czas. Trwałość baterii około 10 tysięcy pomiarów. Gabaryty, jakby Was jeszcze interesowały, 180 na 80 na 42 mm, waga około 0,8 kg, czyli niecały kilogram. Ten wilgotnościomierz wyposażony jest, słuchajcie, w igły o wymiarach średnicy 3,5 mm i długości 12 mm. Opcjonalnie możecie też do tego wilgotnościomierza dokupić igły, żeby nie były takie długie i takie grube. Mamy igły o wymiarach Fi2 i długości 8 mm, Oraz elektrody do pomiaru wilgotności oklein dotykowe, czyli tak zwane bezinwazyjne. Zakres pomiaru wtedy, jeżeli chodzi o wilgotność oklein, czyli forniry na przykład, to zakres od 6 do 20%. Mamy, słuchajcie, dalej, co możemy z instrukcji wyczytać. Przygotowanie przyrządu do pomiaru, jak wybrać gatunki, temperaturę itd., itd. Mamy też w instrukcji dobór igieł, czyli jakie igły wybrać do danej grubości naszego materiału. I tu jest na przykład napisane, zaleca się stosować igły o długości wynoszącej około 25-30% grubości mierzonej tarcicy. Przy wbiciu igieł na taką głębokość przyrząd wskazuje wilgotność średnią. Czyli jeżeli mamy tarcicę o grubości 50 mm, to takie elektrody wystarczą nam do zmierzenia właśnie wilgotności takiej grubości tarcicy. I też mamy w kolejnym punkcie, jak w dokładny sposób mierzyć tą tarcicę. Jest bardzo fajna wskazówka, że pomiaru należy dokonać w środku szerokości deski w odległości nie mniejszej niż 0,3 metra od czoła, czyli 30 cm lub w połowie długości dla tarcicy krótkiej. Miejsca pomiaru powinny być wybrane w sposób losowy. Pomiaru nie należy wykonywać w miejscu występowania wad i zanieczyszczeń, czyli nie uderzamy, jeżeli mamy, słuchajcie, pęknięcie. Nie dokonujemy pomiaru w miejscu na pewno pęknięcia, ponieważ wilgotnościomierz nie zda egzaminu. Liczba miejsc pomiarowych powinna wynosić 3 na każdej stronie tarcicy. Uderzamy 30 cm od czoła, w środku 30 od drugiego czoła. Przekręcamy na drugą stronę, tak samo 3 pomiary. I w ten sposób prawidłowo mierzymy naszą tarcicę. Dzięki tej instrukcji tak naprawdę prawidłowo nauczyłem się dokonywać pomiaru tej tarcicy, wilgotności tarcicy. W przypadku, jeżeli wilgotność będzie poniżej 6, pojawi się na wyświetlaczu napis low. Jeżeli wilgotność wskaże nam powyżej 60, wówczas pojawi się napis high. Pomiary bardzo suchego drewna poniżej 10 wymagają szczególnej staranności, ponieważ są podatne na zakłócenia. Objawia się to pływaniem lub skakaniem w wyniku. Źródłem zakłóceń są ładunki elektrostatyczne i pole elektromagnetyczne. Często pomiar bardzo suchego drewna dokonuje się przy bardzo niskiej wilgotności względnej powietrza poniżej 30%, co dodatkowo pogłębia trudności. Przy pomiarach bardzo suchego drewna należy pomiaru dokonywać w miejscu bez zakłóceń elektroenergetycznych, to jest z dala od silników, sieci wysokiego napięcia, murów z prądami błądzącymi itd. Także zobaczcie, ta instrukcja naprawdę w konkretny, jasny i klarowny sposób opisuje nam, jak korzystać z poszczególnych wilgotnościomierzy, jakie ma w swojej ofercie dr Tannenberg i firma Tanel. Tyle jeżeli chodzi o instrukcję do wilgotnościomierza HIT-3. On jest bardzo popularny, bardzo często stosowany przede wszystkim w tartakach. Bardziej popularny wśród stolarzy jest wilgotnościomierz WRD30. Za chwilkę przejdziemy do komputera i pokażę Wam wilgotnościomierze jeszcze posiada polska firma Tanel u siebie na stronie.
Ok, jesteśmy na stronie firmy Tanel pod adresem tanel.krom.pl. Nie będę oczywiście wchodził w poszczególne kategorie, bo możecie zrobić to sami. Zwrócę uwagę tylko na pewne niuanse. Przede wszystkim oferta, cennik. Jest to bardzo transparentne. Widzicie, macie konkretne wilgotnościomierze do drewna, ceny bez VAT-u, czyli cen netto. Ten wilgotnościomierz HIT-3 możecie kupić w kilku wersjach. Ostatni raz na tej stronie byłem, słuchajcie, rok temu, więc widzę, że trochę się pozmieniało. Widzę, że jest jakiś nowy wilgotnościomierz HIT 5. Proszę bardzo, ja się na HIT-3 zatrzymałem, był już HIT 4, HIT 5. Także możecie sobie poczytać o tych wilgotnościomierzach. Nie widzę w ofercie tego wilgotnościomierza WRD30. Mamy XD3, zobaczmy, może to ten. Tak, bardzo podobny, ale widzę, że chyba zamieniony jest na nowszą wersję XD30. Wilgotnościomierz jest najpopularniejszy wśród stolarzy. Wilgotnościomierz XD30 różni się od wilgotnościomierza WRD30 większą dokładnością odczytu dla niskich wilgotności w zakresie od 6 do 14%. Ok, czyli jest jakby nowy. Cena jego jest taka, jak widzicie. Ten wilgotnościomierz WRD30, o którym Wam wspominałem, dlaczego Wam o nim wspomniałem, ponieważ podczas rozmowy z Karolem Kopciem, zresztą możecie sobie na tą rozmowę gdzieś tutaj w tym miejscu, teraz Wam powinno wyskoczyć, wspominał mi właśnie Karol, że ten WRD30 ma od 30 lat i działa. I tutaj chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, ponieważ jest to firma polska, więc gwarancje, jakby się coś z tym wilgotnościomierzem działo, w ramach gwarancji macie pewność, że jest to firma znajdująca się w Polsce, która w sposób profesjonalny i pewnie szybki załatwi Wam sprawę z tym wilgotnościomierzem, jakby było z nim coś nie tak. No, dr Tannenberg zajmuje się ponad 30 lat badaniem wilgotności i zwróćcie uwagę, że to nie jest tylko drewno. Biopaliwa, wilgotnościomierz trocin, do trocin i słomy, paletów, siana, słomy. Mamy uniwersalne wilgotnościomierze do drewna, materiały budowlane, co tu mamy, do betonu, pomiar ciągły wilgotności temperatury listew, powietrze, wilgotnościomierze do powietrza, do papieru, do tytoniu, skóry, no i akcesoria różne, te elektrody, o których Wam już wcześniej wspominałem, które możecie dokupować. Także jak widzicie, dr Tannenberg ma doświadczenie w badaniach wilgotności nie tylko drewna, ale wielu innych materiałów. Ok, myślę, że temat wilgotnościomierzy wyczerpałem. Przejdźmy teraz do tych niuansów odnośnie wilgotności drewna. Oczywiście jest ich wiele, ja tylko zwrócę uwagę na pewien niuans, pewną rzecz, która jest dość istotna, czyli na tym, że wilgotność naszej tarcicy największa jest oczywiście w jej środku.
Czyli tak, jeżeli tutaj mamy, słuchajcie, ten środek wilgotności jest największy, tu bardzo ważny niuans, jeżeli chcielibyśmy pójść na wyrówniarkę czy grubościówkę, to warto zwrócić uwagę na to, żebyśmy zbierali tyle samo od góry, jak i od dołu tej deski, żeby ten środek wilgotności był na środku, żeby został po prostu na środku. Bo jeżeli na przykład chcielibyśmy tą deskę o grubości 50 mm, tak, mamy ją o grubości 55 mm, tutaj zobaczcie w tym miejscu, wówczas jeżeli byśmy chcieli zejść do 40 mm i tutaj byśmy na wyrówniarce zebrali tylko 2 mm, czyli jadę w dół o 2 mm, a tutaj od dołu zebralibyśmy 13, to zauważcie, jak ten środek wilgotności przesunął nam się w dół. Czyli tam, gdzie jest tarcica najbardziej wilgotna, ten środek wilgotności przesunął nam się w dół, tej największej wilgotności. Słuchajcie, ma to znaczenie. Ma to znaczenie, oczywiście niejednokrotnie zapominałem o tym i też wykonywałem projekty. Natomiast jeżeli będziecie wykonywać projekty dla siebie, na których Wam zależy, lub projekty na sprzedaż, no to warto, słuchajcie, zebrać po prostu po tyle samo, czyli od góry powiedzmy tam 7 mm i od dołu również to 7-8 mm. Wówczas ten środek wilgotności zostaje na środku. Tarcica ma grubość na takiej, na której nam zależało. No ma to wpływ, słuchajcie, na większą stabilizację drewna. Oczywiście w procesie technologicznym obróbki tarcicy nieobrzynanej tych niuansów, tak jak ten ze środkiem wilgotności, jest znacznie więcej. W dalszej części filmu pokażę Wam faktycznie, że ta wilgotność drewna jest w środku. Zrobimy to na belce o długości 1,50 m i grubości szerokości 10 na 10 cm. Sprawdźmy tą belkę. I teraz teoretycznie w środku pokazuje nam 11,4, 11,3, ciągle spada. Tu zobaczcie, uderzyłem w samym środku. Wbiłem elektrody i sprawdzimy zaraz, jak przetniemy.
I zobaczmy teraz wilgotność, jaka jest wilgotność. Wbijemy od tej strony, rozciąłem w ten sposób. Grubość tutaj jest około 5 cm. Ustawianie siódemka, 20 stopni, siódemka, dąb. Zobacz. Tu był środek, był tu. Była końcówka. Środek belki był tu, czyli tu teoretycznie powinno być najbardziej wilgotne. Więc uderzam tutaj. I zobaczcie, jaka jest wilgotność, czyli to, co Wam mówiłem, teoretycznie z zewnątrz, też na środku była 11, jak widzieliście około, a teraz jest około 15. Oczywiście ktoś może powiedzieć, fajnie, super, fajny wilgotnościomierz, polska firma, natomiast no, cena nie jest niska, tak? Jest około 1000 zł za ten wilgotnościomierz. Ja mogę sobie kupić wilgotnościomierz za 100 zł, który pokaże mi 2-3% błędu pomiarowego i też mniej więcej będę wiedział, jaka to jest wilgotność. Tylko właśnie jak to zwykle w życiu bywa, diabeł tkwi w szczegółach. Ten wilgotnościomierz pokazuje nam w skali tych przedziałach, które nas najbardziej interesują, 6-13%, pokazuje nam z dokładnością do 1% wilgotności plus minus. Dodatkowo do tego wilgotnościomierza możecie dokupić atest. Atest w Instytucie Miar i Wag, chyba jakoś tak to się nazywa, Instytut chyba Miar i Wag w Krakowie, nie tylko, czyli będziecie mieli atestowany wilgotnościomierz. A jakie to ma znaczenie? Ma to, słuchajcie, ogromne znaczenie. Jeżeli ktoś wykonuje projekty z drewna, nawet same stoły, słuchajcie, za kilkanaście tysięcy też można takie stoły wykonywać. Niech się coś z tym stołem stanie, niech on pęknie, niech się utkuje, niech pracuje. Klient na przykład będzie chciał zareklamować ten produkt, za który zapłacił duże pieniążki. I warto moim zdaniem, tutaj taka moja skromna porada i subiektywne zdanie, że jeżeli ktoś naprawdę chce produkować z drewna i chce mieć święty spokój, żeby później nie mieć doświadczenia z wysokiej klasy rzeczoznawcą, jakim jest na przykład Karol Kopeć, który jest właśnie biegłym z zakresu badania między innymi wilgotności drewna i pracuje przy takich sprawach, powoływany jest jako taki biegły. Warto by mieć taki wilgotnościomierz z atestem. W umowie napisać, że dokonałem pomiaru wilgotności takim wilgotnościomierzem, wbiłem go w deskę, w drewno, zrobiłem zdjęcie, dodałem jako załącznik do umowy wykonania takiego przedmiotu i jesteśmy już bardziej kryci, tak? Wiadomo, drewno to nie urzędnik, zawsze pracuje. Drewno ma budowę higroskopijną, więc on chłonie i oddaje tą wilgoć. Ponieważ jest higroskopijny, w związku z tym to drewno ciągle, ciągle będzie nam pracować. Jeżeli robicie hobbystycznie, oczywiście zastanowiłbym się nad takim wilgotnościomierzem. Natomiast jeżeli ktoś chce się zajmować profesjonalnie pracą w drewnie, dzięki wyborowi firmy Tanel i takiego wilgotnościomierza będziemy mogli mieć atestowany wilgotnościomierz. Niestety nie wyłożę Wam struktury budowy drewna. Musiałbym nagrać Wam filmik ze 2-3 godziny, czyli powiedzieć Wam o tym, o czym mówię u siebie na kursach w przeciągu 2-3 godzin. Dlatego w tym miejscu polecę Wam dwie lektury, które uważam są wręcz niezbędne w posiadaniu własnej biblioteki, jeżeli chcemy pracować profesjonalnie z drewnem. Pierwsza lektura to będzie lektura Karola Kopcia, tom drugi, w których jest opisane bardzo szczegółowo właśnie o wilgotności drewna, jak również o suszarnictwie. Karol Kopeć robił magisterkę z tego zakresu, więc bardzo fajnie, w prosty sposób wyłożona jest tutaj ta wiedza. Natomiast jeżeli chcecie almanach, prawdziwy almanach, wiedzę o drewnie, struktury, budowy, wilgotności, to co ma ogromny wpływ na to, jak drewno się zachowuje, jak później wasz projekt, dany produkt się zachowuje, zdecydowanie polecam Wam, słuchajcie, książkę Franciszka Krzysika Nauka o drewnie. Ja tą książkę widzicie w tym stanie, nie to, że ja o nią nie dbam. Ona jest z roku 1957. Tą książkę kupiłem właśnie w takiej wersji za 250 zł z tą taśmą szarą. Można kupić, jeszcze patrzyłem na Allegro pół roku temu, bo ja mam już ponad pół roku. Można było kupić tą książkę w twardej okładce, kosztuje około 400 zł. Nie jest to mały wydatek, natomiast uważam, że słuchajcie, jeżeli chcecie naprawdę wejść głęboko w pracę z drewnem i jeżeli chcecie zajmować się drewnem, to uważam, że ten almanach jest niezbędny. Co możecie znaleźć w tych książkach? W tych książkach znajdziecie pełną budowę i strukturę drewna, mikroskopową, makroskopową. Słuchajcie, to ma ogromne znaczenie pod kątem tego, jak drewno się zachowuje, jak dany przedmiot się zachowuje. Popularnie zwane pory, co to jest? No to są jamki. Trzeba wiedzieć, co to są naczynia, jamki, cewki, miękisz drzewny, włókna drzewne, ile procentowo mniej więcej wygląda, jak drewno pracuje, w którą stronę, ile procent, czy wzdłuż od 0 do 1 do 0,3, tak, że na szerokość drewno pracuje najwięcej, nawet w zakresie od 6 do 13%, stycznie czy promieniowo pracuje od 1,3 do 1,8. Takie wartości warto, słuchajcie, znać, bo chcemy szufladę zrobić i nagle się okazuje, że ta szuflada nam nie wychodzi, bo co się okazuje, bo zrobiliśmy za małą dylatację powietrza. Także ta wiedza cała fajnie przekłada się nam, słuchajcie, na praktykę. Ja nie jestem typowym pragmatykiem, nie jestem też teoretykiem. Dla mnie praca z drewnem polega na tym, żeby to była teoria poparta praktyką i wszystko, czego szukam w teorii, ma się u mnie znaleźć w praktyce i o tym Wam mówię. Kolejna rzecz, wilgotność drewna, suszarnictwo. Jeżeli chodzi o wilgotność, warto wiedzieć, co to jest woda wolna. Mamy kilka rodzajów wody, jeżeli chodzi o drewno. Warto wiedzieć, co to jest na przykład sorpcja, absorpcja drewna, w jaki sposób to drewno właśnie pracuje, jak chłonie wilgoć, oddaje, w jakich warunkach, co to jest punkt nasycenia włókien. Wiele, wiele, słuchajcie, informacji, wiele rzeczy mógłbym naprawdę wymieniać, bo to jest temat bardzo ciekawy. Także słuchajcie, polecam Wam te książki, naprawdę warto, jeżeli chcecie pójść szerzej w temat drewna. W tym miejscu chciałem bardzo podziękować z tej strony Karolowi, Franciszkowi <laughs> i doktorowi Tannenbergowi, ale w tym miejscu też chciałem podziękować Krzyśkowi ze stolarni, który pomógł mi zbudować suszarnię. Ta suszarnia jest w pełni automatyczna, zasilana tylko 120 W, więc nie jest to duży pobór prądu. Okay, pokażę Wam teraz, jak zbudowaliśmy tą suszarnię z Krzyśkiem ze stolarni. Tą suszarnię mam akurat w tokarni, ponieważ przede wszystkim wykorzystuję ją pod kątem suszenia właśnie elementów do świeczników, ale też i bowblanków, czyli misek. Także tak to wygląda. Lodówka 320 litrów. Tabela wilgotności i temperatury. No i suszarnia. Udało się zmieścić do niej 50 takich kawałków dębowych o długości 50 cm i szerokości 10 na 10 cm. Nie pytajcie mnie proszę o to, jak wykonaliśmy tą suszarnię. Pozwólcie, że zostawimy to dla siebie. Jest to wynik kilku lat naszych doświadczeń. Także tak to wygląda. Chcemy ją zostawić dla siebie, a być może niedługo te kawałki drewna, bardzo rzadko spotykane, będą u mnie w sprzedaży w sklepie jako elementy, półprodukty do świeczników. Także dzięki tym książkom, dzięki Krzyśkowi udało mi się też tą suszarnię zbudować. I cóż, kochani, dzięki jak zwykle za wspólnie spędzony czas. Polecam Wam naprawdę te lektury. Polecam wspierać polskie firmy, szczególnie w dzisiejszych trudnych czasach. No i na koniec przede wszystkim życzę Wam zdrowia, ale najbardziej życzę Wam poczucia wolności. Trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego. Hej!